I się nie wieszcza. Na brzuchu się nie wieszcza.
No nie.
Przejeżdżałem przez górkę.
No i co?
Tam ci przestrzeliłem.
Jak to się stało, Jacek?
Nie, no, no wiadomo, brzuszek tak zwany. Zawiesiłem się na tej górce. Bo powinienem troszeczkę więcej gazu dodać. No, zawiesiliśmy się. Mogłem troszeczkę szybciej przejechać przez tą góreczkę, ale nie wiedziałem, co jest po tamtej stronie.
Śmiało, śmiało, więcej gazu!
I tutaj pilot, pilot, komunikacja, podstawa.
Dawaj, Jacu!
Zwijamy!
Zwijamy!
Do przejechania tej górki potrzebna była inna technika przejazdu.
Co? Dawaj, dawaj!
To znaczy pilot na zewnątrz, pilot z przodu, komunikacja, czysto. I tyle. I ja już bym ją przejechał po prostu. Nie mam pytań.
Jakieś pytania?
I to jest, wiesz, potencjał tego samochodu jest dużo większy.
Oczywiście tak. Bo co, co to jest?
Wykorzystaliśmy, ja wykorzystałem w tym samochodzie około trzydzieści procent możliwości tego auta.
Dokładnie tak.
trzydzieści procent.
Zjazdy, podjazdy, wiesz, naprawdę samochód jest tak wyważony, że on sam jedzie.
Nie no, czuję samochód, no. Weź mi, wyjdź, weź mi. Mega, mega, mega fajna przygoda, fajna zajawka. Wdepniesz to, po prostu nie wyleczysz się, nie ma takiej opcji.
<laughs> Co sądzisz? Widzę, że ci się podoba.
Muszę podjąć ciężką, de- trudną decyzję dla mnie. <clears throat> Pięć dych ci mogę zaproponować. Tak wiesz, bez, dysk- bez, bez gadania.
Jacku, on był wystawiony sześćdziesiąt pięć.
Mówię sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, no.
sześćdziesiąt pięć był wystawiony i myślę, że pięć dych to jest, to jest mało.
Mało.
To jest mało.
A, a musiałbym coś dołożyć.
Zdecydowanie.
Kurde, muszę to chyba... Samochód jest fajny, naprawdę, taki wiesz, tak jakbym... Czuję się w nim fajnie, czuję się w nim fajnie, nie?
Samochód dla ciebie. Czujesz go.
I, i chyba niepotrzebnie w niego wsiadałem, bo powiem ci, już się, za, już się, już się znowu ku...
Cię?
zaszczepiłem, no. Wirus.
Wirus.
Wirusa złapałem. E, wirusa offroadowego.
I robi.
pięćdziesiąt koła za mało, sześćdziesiąt dla mnie za dużo. Za pięćdziesiąt pięć pewnie by poszedł.
Będzie ciężko.
Ciężko być.
Ciężko.
Kurde. Lubię podejmować takie krótkie, szybkie decyzje. Okej, dobra, bach, bach, nie? Nie stać mnie dziś na ten samochód. Po prostu, no muszę ci się przyznać. Nie stać mnie dziś na taką zabawkę i tyle, no i odpuszczam temat. Na pewno będzie mi się śnił po nocach ten samochód. No miałem jakiś taki, no, cień taki nadziei, no, że uda się kupić ten samochód za przysłowiowe równe pięćdziesiąt. No ale niestety, nie u Marcina. Wie co ma, wie co sprzedaje i on i tak mówi, że to jest i tak dobra cena. Na dzień dzisiejszy nie jestem przygotowany na sześćdziesiąt tysięcy yy, złotych na zabawkę.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
No bo nie oszukujmy, to jest, nie oszukujmy się, to jest zabawka.
No tak.
Transakcja się nie udała, to znaczy nie doszło do transakcji, do finału, ale z tyłu głowy mi został ten samochód i ja będę o nim myślał. Ja po niego przyjadę kiedyś.